Siemanko moi drodzy, witam Was w kolejnym fenomenalnym odcinku na kanale Polski Hamburger. W związku z tym, że teraz co niedzielę pojawia, pojawiać się będą filmy ze słonecznej Italii, a wiem, że nie każdego interesuje content podróżniczy, no to tak pomyślałem, że jakieś takie krótsze odcinki nagrane, yy, nagrane tak można powiedzieć z biegu, yy, będą się pojawiać również w tygodniu. No i ten odcinek nagrywam w poniedziałek, właśnie lecę do pracy. Pogoda jeszcze piękna, chociaż miało dzisiaj padać, ale jest piękna pogoda, więc postanowiłem, że spacerkiem się przejdę elegancko. No i chciałbym Wam opowiedzieć o pewnej rzeczy. Znajomy mi tutaj podsunął pewien pomysł, można powiedzieć, na rozpoczęcie odcinka. Tak jak widzieliście na miniaturce, niemieckie przedsiębiorstwo postanowiło wesprzeć Polaków poszkodowanych podczas powodzi. Bardzo fajny gest. No i właśnie znajomy mi opowiadał, że to, bo to cała sytuacja wydarzyła się w piekarni Braaker Muhle, niedaleko Hamburga, w miejscowości Braak. Oni mają swój, swój oddział, swoją siedzibę, gdzie produkują to pieczywo. No i właśnie pracuje tam Polak, no i oni zorganizowali mu, upiekli, wypiekli mu całego busa, zapełnili pieczywem. No i on mógł to zawieźć właśnie do Głuchołaz, bo z tego co mi wiadomo, co on tam, bo on TikToka też nagrał na ten temat, on pochodzi z tamtych rejonów, zresztą ja też z województwa opolskiego jestem. Zrobili mu to pieczywo, wypiekli i żeby zawiózł to. No i on nagrał na ten temat też TikToka, także już wam go tutaj pokazuję.
Moi drodzy, jesteśmy w Braak. Pakujemy w tej chwili y, pieczywo pomoc do powodzian. Jedziemy do Głuchołaz. Firma Braaker Muhle. Jest szef, który nie, z, nie, z nieocenioną pomocą.
Wir helfen gerne. Ja, genau.
Mój kierownik. I startujemy do Głuchołaz. Mamy bułki, mamy chleb, mamy y, Franzbrötchen. Jedziemy z pomocą. Oczekujcie nas. Kochani, jesteśmy jeszcze w Braak pod Hamburgiem. Yy, właśnie zostało auto załadowane. Yy, mamy generalnie wszystko to, co udało nam się w tak krótkim czasie yy, nazbierać. Jest to świeży wypiek, więc no ale parę godzin mi zejdzie na dojazd. Natomiast yy, tu wielkie podziękowania i ukłony w stronę firmy. Jest to rodzinna firma niemiecka, która wystarczyło jedno zdanie powiedzieć i, i stanęła y, na wysokości zadania, za, zaczęli organizować wszystko, mimo że ja byłem na wyjeździe gdzie indziej, pracowałem w innej lokalizacji. Oni wszystko zorganizowali na ten wyjazd, także naprawdę dzięki.
Tak jak słyszeliście na tym filmie, na tym TikToku, no ten szef mówi do tego Polaka wir helfen gerne, czyli chętnie pomagamy.
No i fajna inicjatywa moim zdaniem. No tutaj niektórzy mogliby powiedzieć, że co to jest pieczywo, mogliby lepiej y, finansowo pomóc, bo pieniądze bardziej się przydadzą, ale moim zdaniem każdy niech daje to, co jest w stanie dać po prostu. No oni dali pieczywo z racji tego, że jest to piekarnia, swoją drogą y, ciekawa piekarnia, bo byłem tam y, kiedyś właśnie w tej siedzibie, oni tam mają młyn jeszcze normalnie, stary oldschoolowy młyn, który na bieżąco produkuje im mąkę i oni z tej mąki, którą sami wyprodukują, robią to pieczywo, więc, więc fajna sprawa. Oczywiście to nie jest żadna reklama, po prostu znajomy mi powiedział o tym TikToku, no i, no i o tej całej sytuacji, no i postanowiłem, że ciekawy temat i warto o tym wspomnieć. No ja to pochwalam, niektórzy mogliby tu powiedzieć właśnie, że kasa, kasa, mogliby lepiej kasę dać, albo mogliby się doczepić, że Niemcy to niech lepiej nam reparacje wojenne zapłacą i tak dalej. No ale moim zdaniem nie o to tutaj chodzi. Fajnie, że wyszli z taką inicjatywą pomocy. No i tym pozytywnym akcentem w tej tragicznej sytuacji katastrofy naturalnej, można powiedzieć, zaczynamy ten odcinek. Także lecimy dalej, właśnie lecę do pracy. A Wy dajcie znać w komentarzach, czy, czy u Was, jeżeli mieszkacie gdzieś w Niemczech czy za granicą, pojawiają się podobne inicjatywy, może słyszeliście o czymś podobnym. No i co myślicie na ten temat? Czy to jest spoko, czy raczej, czy raczej mogli coś innego zorganizować dla tych powodzian? No i przy okazji zachęcam Was też do pomocy. Widziałem różne zrzutki, różne zrzutki na, na pomoc dla powodzian organizowane. Zbierają ludzie też ubrania, żywność, pieniądze, wszystko. Także gorąco za, za, zachęcam do pomocy, no bo pomagać trzeba, tym bardziej w tak strasznej sytuacji. No i widzimy się za chwilę w jakiejś innej lokacji po prostu. O, tak jak widzicie, cisnę sobie do roboty. Mikrofon mam w dłoniach. <laughs> A chciałem Wam powiedzieć, że wczoraj była niedziela, bo nagrywam to w poniedziałek, film pojawi się w środę zapewne. Wczoraj była niedziela, udało mi się spotkać w końcu z jednym z moich widzów, który pisał do mnie na Instagramie. Fajna sprawa ogólnie, powiem Wam, że no, yy, okazuje się, że ludzie oglądają, chcą się spotkać tutaj z okolicy. Fajna zajawka, wiadomo, że też nie z każdym się jest czas spotkać i, i tak dalej, no ale z nim miałem już dłuższy kontakt. Yy, tak pisaliśmy od czasu do czasu, bo mnie obserwuje na Instagramie, no i zaproponował, że będzie tutaj w okolicy na Flomarcie, no i czy bym nie chciał się spotkać. Spotkaliśmy się, poznaliśmy się, fajna zajawka, także, także pozdro Tomek. No i, no i idę koło salonu Mercedesa. Kurde, taka fajna pogoda, to powiem Wam, dwadzieścia, dwadzieścia minut spacerkiem jestem w pracy. Szkoda tego auta męczyć. No i przy okazji Wam po drodze jeszcze pokażę. Tutaj salon Mercedesa jest, piękne maszyny stoją. No i przy okazji Wam chciałem pokazać, że mam ten mikrofon z firmy Boya. Tak się on prezentuje. Tutaj jak będę go pokazywał do kamery, to nic nie będę mówił, bo jest to skierowane w moją stronę, wiadomo. Boya. I I do telefonu mam wpinany na U S B C odbiornik do niego. No i powiem Wam, że od kiedy mam iPhone'a, to nie mam z tym w ogóle problemu. A jak miałem telefony na Androidzie, to często się zdarzało, że odpalałem nagrywanie i były różne zniekształcenia dźwięku i tak dalej, jakieś tam problemy z tym mikrofonem. Także tutaj plus dla iPhone'a, mimo że to jest już U S B C, tak jak w każdych, tak jak w telefonach z Androidem. Ale tutaj nie wiem, czy to soft lepiej w iPhone'ie działa, czy co. No tutaj mi się od, odpukać oczywiście. <laughs> Jeszcze ani razu nie pojawiły jakieś zniekształcenia dźwięku, ani problemy z tym nagrywaniem. Także tutaj wielki plus dla iPhone'a, moi drodzy, wielki plus. Ja już jestem w pracy, w sumie to już skończyłem prawie. Zostało mi, zostało mi dojazd tylko do jednego klienta w Elmshorn na powrocie. No i lecę na firmę, ale zatrzymałem się pod Pennym, żeby sobie jogurt kupić, bo mam dzisiaj musli ze sobą. O, musli, znaczy no nie jest to musli, tylko płatki owsiane z żurawiną. Do tego sobie kupiłem taki jogurt waniliowy. O, Bauer. Akurat w promocji był za czterdzieści dziewięć centów. Muszę sobie to, muszę sobie to elegancko wymieszać i zjeść, wiadomo. Dzisiaj powiem Wam cięższy dzień trochę, bo miałem dwadzieścia przystanków. Towaru bardzo dużo, takich, takich większych części, że pół auta miałem zawalone. No ale w sumie najważniejsze, że nie było jakoś tych klientów dużo, no dwudziestu, ale na tej, na tej trasie, którą aktualnie robię, no to to jest tak jeszcze w miarę na styk. Tylko jeden klient się skarży zawsze, że do czternastej trzeba być u niego. No i czasami ciężko się wyrobić. Kurde, ja standardowo palce sobie pobrudziłem. Yy, niestety czasami ciężko się wyrobić, bo no, w różnych miejscach ci klienci są. Jak są fajnie na trasie, no to, no to idzie to zrobić. Dzisiaj byłem za piętnaście druga. No a jak są tak, wiecie, porozrzucani lewo, prawo, lewo, prawo, no to, no to czasami jest kłopot, kłopot, ale tak do dziesięć, do dwudziestu po czternastej jak się dojedzie, to też nie jest źle. No takie, widzicie, takie płatki owsiane, no staram się trochę lepiej odżywiać, a nie zawsze się udaje. No i generalnie nie mam pomysłów, co mogę jeść, więc takie musli sobie, takie, takie płatki owsiane sobie biorę powiedzmy trzy cztery dni, trzy dni w tygodniu, do tego banana na przykład i jakąś tam bułeczkę z czymś.
żeby sobie przed tym zjeść. No a na resztę dni nie mam pomysłu. No i wychodzi tak jak wychodzi, że ta dieta jest raz trzymana, raz nie trzymana. No dieta, ja to mówię, ale po prostu staram się lepiej trochę odżywiać, nie? Do tego jeszcze ma, mam tak, płatki owsiane, żurawinę i do tego staram się jeszcze orzechy jakieś, migdały albo na przykład orzech włoski dorzucić. No, a teraz akurat już mi się orzeszki skończyły, więc, yy, więc zostały tylko płatki owsiane z żurawiną. Ale też dobre, też dobre. No ja sobie tutaj na spokojnie zjem, tak myślę dziesięć minut przerwy. No i lecę zaraz do Hamburga, także spotkamy się jeszcze po pracy na chwilkę.
O, tak jak widzicie, lecę z regałem. Jedziemy jeszcze znajomej regał odstawić, bo nam już jest zbędne, ona chciała na kwiatki mieć. Więc lecimy z regałem. No i zaraz będzie zakończenie tego pięknego poniedziałku.
Tak jest, moi drodzy, ostatni punkt dnia dzisiejszego, czyli tutaj taki mini job sprzątamy sobie. I taki ośrodek rehabilitacyjny, jak widzicie. No i tym pięknym pracowniczym akcentem się z Wami żegnam. Pamiętajcie zostawić łapkę, suba, komentarz i widzimy się już niebawem w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Na razie, cześć!